Zbliża się 11 listopada, moment, w którym wspominamy naszych bliskich zmarłych. Ale jak wiemy, żałobę możemy przeżywać nie tylko po bliskich, ale również kiedy stracimy coś, co było dla nas ważne, na przykład pracę. I dopóki nie pogodzimy się z bardzo trudnymi przeżyciami i emocjami, które temu towarzyszą, nie będziemy mogli pójść naprzód. W żałobie możemy przeżywać cały szereg różnych emocji, od wielkiego gniewu po stany depresyjne, ale także możemy na zmianę śmiać się, płakać i generalnie nie ma tutaj jednej dobrej opcji. Najlepiej dać sobie czas na wyrzucanie z siebie wszystkiego, co po prostu nam przychodzi. Kiedy natomiast żałoba staje się destrukcyjna? Wtedy, kiedy trwa książkowo ponad 12 miesięcy. Natomiast bardzo często trwa znacznie krócej. Może trwać nawet 2 dni. To jest wszystko bardzo niezależne i naprawdę zależy od człowieka. A kiedy warto zgłosić się o pomoc do specjalisty? O tym dowiemy się już za niedługo.